Amanzi emfula gijima ngobuhle, izihlahla ziyathandaza emoyeni.
Witam, kochani, witam serdecznie. Hmm.
Uyaphila, unikeza uthando lapha ebusuku.
Jak kogoś ta muzyka denerwuje, to ja nie wiem, co jest z tą osobą nie tak. Posłuchajcie.
Izinkanyezi zikhanya, thula uzomoya. Siphumula sonke ukuthula kwezinkanyezi.
Ale mi się karty pokazały. Lewki, drogie lewki, to będzie dla Was. Dobrze, skasujemy karty i zaczynamy. I zaczynamy, kochane lewki. Lewki są w zawieszeniu, moje grzywaczki. Jeśli chodzi o jakieś nowe przedsięwzięcia lub wyjaśnienie sobie samemu sprawy. O wy moje łobuzy. <laughs> Dobra, ej, co jest grane? Meine Güte. Okej, sprawdzę sobie tylko, kochani, przepraszam, ale bo tu mi internet tak do dupy działa, że po prostu e, głowa mała, ale, ale myślę, że będzie dobrze. Oczyszczamy karty.
Ngizwa umoya,
Posłuchajcie sobie, to jest dla Was, żebyście nabrali sił.
imifula idlala, izulu liyahuba,
Tak, pięknie.
izinyoni zicula, impilo iyaphila, umhlaba ungibiza, ngizwa ukuthula. Oh, thula wena.
Teraz runy przetasujemy.
Oh, noma nini.
Oh, thula ndawo, thula wena. Oh, izintaba ziphakeme, zithule zingepangidwa ngoba umhlaba ungowethu sonke. Oh, thula wena. Oh, noma nini. Oh, thula ndawo, thula wena. Oh, ah, ah, thula moya. Ah, ah, phumula lapha. Oh, thula wena. Oh, noma nini.
Dobra, zaczynamy, kochani.
Izinyoni zicula phansi kwezihlahla,
Zaraz ściszę.
imifula ihamba idonsa umoya.
Zaraz ściszę. Po prostu ta, to oczyszcza duszę, ta muzyka. Jeśli kogoś to drażni, to coś ma z duszą nie tak.
Izintaba zikhuluma ekhaya elikhulu. Ngilalele imvelo, ngizizwa ngiphila. Mm. Oh, imvelo iyakhuluma. Oh, lalela umoya. Oh, thula uzwe, imvelo iyakhuluma.
Dobrze, kochani, zaczynamy. I trochę ja się oczyściłam, żeby dobrze Wam karcioszki postawić. Oh. Dobra. Słoneczka moje, zaczynamy. Wasza, drogie lwy, to jest dla Was. Bo wiem, że Wy jesteście silni, ale jak już Was łapie bezsilność, to Chryste, Panie, alleluja. I teraz tak. Lew, Twoja osoba na koniec roku. Lew. Gwiazda. Pięknie. Sytuacja na czas świąt. Na koniec roku. Sytuacja, w której będziecie na koniec roku. Sytuacja, w której będziecie na koniec roku. Co było przyczyną danej sytuacji? Dlaczego? Lwia, lwie uczucie. Co będzie dla Was korzystne? Na co macie uważać, kochane lewki? Jak zakończy się dla Was rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Z jakimi energiami odejdziecie? Mm. Ale macie karty. Uh! Dobra. Super.
Ngihamba ezweni, ilanga liyashisa.
Słoneczka, Wy jesteście w karcie gwiazdy. Zobaczcie. Czyli e, ja myślę, że dojrzewacie do takiej samorealizacji, do, do takiego... Ja myślę, że boska, boska energia będzie Was bardzo tutaj, słuchajcie, prowadzić, ale też e, taki spokój w sobie w końcu będziecie mieli, bo wiecie co, e, pewne takie wyzwania do Was przyjdą, ale takie ujawnie, ujawni się wiele rzeczy, ujawni się w Was energetyka. W ogóle posłuchajcie tego. Muszę to puścić. To jest dla Was.
Ta karta gwiazdy. A, niesamowicie.
Siphiwe lona.
Duchowe dary do Was idą. Pięknie.
Abantu bahleka.
No, ściszę, żeby Wam nie przeszkadzało, bo Was może drażnić. Trochę za głośno. No ja będę musiała tu krzyczeć. I teraz, słoneczka, tak, samorealizacja. Dojrzewacie do tego, żeby w końcu po prostu wejść w tą samorealizację, nie bać się i dać się prowadzić przez siły wyższe, bo takie samopoznanie, wy zaczynacie poznawać tą swoją moc, te swoje, swoje takie zależności też również, bo to nie tylko moc, ale też zaczynacie wiedzieć, co możecie, że są rzeczy, które się będą nagle działy po prostu w jakiś taki magiczny sposób i wy będziecie to widzieć, że to się jakoś realizuje. Mało tego, kochani, duchowe dary dostajecie. Bo wiecie dlaczego? Dlatego, że w końcu jesteście w takim spełnieniu samego siebie, ale dlaczego? Dlatego, że do tej pory, słuchajcie, to było taka właśnie troszkę, ja mam wrażenie, że tutaj były takie fałszywe, oszukana nadzieja. Gdzieś ktoś do czegoś doprowadził, że um, ta oszukana nadzieja gdzieś was tak, taki, taki brak, wiecie co, bo to jest ta piątka monet, jakieś, jakieś takie sytuacje, gdzie ktoś liczył na jakieś pieniążki tutaj, że zubożył was, jeżeli chodzi o finanse, zubożył was bardzo mocno. Tutaj było też taka, taki brak y, świadomej decyzji, brak świadomej decyzji, dokładnie, brak wyboru, brak dokonania, brak tak jakby pójścia w dobrą stronę, tylko właśnie poprzez to, że ten wybór, który wy dokonaliście, spowodował u was albo braki finansowe, albo braki w energetyce, w uczuciach, no w każdej sytuacji, tak? I, i w końcu ta gwiazda mówi wam, że dosyć oszukanych nadziei, którą ja, takich rozczarowań, bo tutaj jakieś rozczarowania się pokazały, a to wszystko jest poprzez jakieś uczucia, poprzez kobietę, która, z którą być może łączyło was jakieś uczucie, lub mężczyznę, lub poprzez fałszywą nadzieję. Ktoś wam dawał tutaj nadzieję, ktoś wam pokazywał zupełnie inny świat, tak? Słoneczko to też jest lew, to jesteście wy, to są wasze uczucia, wasze emocje. Poprzez wasze emocje tutaj nastąpiła być może jakaś strata. Być może wiele z was poprzez w emocjach rozstało się na przykład um, z pracą lub praca, praca po prostu Was wykańczała w jakiś sposób, tak drenowała Was, Wasze emocje, Wasze serducho, więc Wy po prostu najzwyczajniej w świecie odsunęliście się od tego, tak? Więc kochani, co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Sytuacje dla Was, które korzystne do Was idą, zobaczcie, trójka kielichów, radość, spełnienie, em, poprzez wejście w samego siebie, ale też zrozumienie, e, takie uwolnienie się, słuchajcie, od iluzji, świętowanie. Świętowanie nad tym, że wychodzicie z iluzji, z tych, z tych takich, ktoś Was karmi tu iluzjami, ktoś Wam nie mówi prawdy, ktoś przed Wami coś ukrywa lub Wy sami też poprzez siebie coś nie, chce, nie chcieliście czegoś dostrzec, dla Was coś było takie rozmemłane. Niekorzystną, słuchajcie, niekorzystną, rozmemłane, ktoś tu karmi, słuchajcie, jakimiś fałszywymi ułudami i Wy nad tym zwyciężacie. I mam wrażenie, że zwyciężacie nad osobami i jest to jakaś para, słuchajcie, zobaczcie, królowa monet, król monet i mam wrażenie, że tu jest jakieś świętowanie, takie nawet y, zwycięstwa nad, nad jakąś parą, która tutaj sobie dobrze, dobrze finansowo planowała, tak? Drenowała Was, nie wiem, czy finansowo, czy emocjonalnie, czy, czy w jakimś takim kontekście. Jakaś osoba, jakaś kobieta, jakiś mężczyzna. Po prostu na nich trzeba uważać. Jest to byk, panna, koziorożec, mężczyzna i kobieta też, która po prostu była nastawiona bardzo mocno, no ja bym, słuchajcie, powiedziała bardzo mocno materialnie, bez moralności. Bez moralności, skąpa, kłamliwa po prostu, przepraszam, ale tu są, tu jest księżyc, tu jest po prostu ktoś, kto cały czas was karmi jakimiś takimi iluzjami. I ktoś, kto jest chciwy, ktoś, kto jest, jakby to powiedzieć, prymitywny, no pragmatyzm, po prostu związek praktyczny, o, praktyczny, co mu przynosi po prostu pieniądze, przekupstwo, kradzież, no na to, słuchajcie, dla was to nie będzie korzystne, nie dajcie się więcej, słuchajcie, okradać, tak, nie dajcie się okradać, jest tu naprawdę jakieś oszustwo nawet bym powiedziała, finansowe. Natomiast uważajcie też wy, żeby droga do szczęścia u was nie prowadziła przez tylko pragmatyzm, tak, żeby nie było tak, że tylko to, co jest praktyczne, to tutaj um, daje mi, daje mi to spełnienie, tak? E, słuchajcie, kochani, em, wychodzicie, macie karty takie, że aż mi ciary przychodzą, z przełożenia macie szóstkę monet, dostajecie coś od losu i tutaj jest koziorożec, słuchajcie, który będzie chciał też Wam coś niby ofiarować, ale to nie będzie prawdziwe i też, kochani, ktoś będzie chciał od Was coś wyciągnąć, także nie dajcie sobie, Wy dostajecie dar od losu, I słuchajcie, wchodzicie w końcu z wielkimi darami duchowymi, bo to jest arcykapłanka, jest spokój, jest e, taka, takie, słuchajcie, e, omijanie cudzych tajemnic. Mam wrażenie, że też taka interwencja wyższych mocy, która Was będzie chronić i król buław. Ktoś wchodzi do Was, do was, um, ktoś nowy, ktoś tajemniczy, um, albo to Wy stajecie się tą taką osobą z pełną świadomością swojej mocy, z taką wiedzą, co chcecie. Ja wiem, co chcę już od życia, będę działać, ale też z taką wielką intuicją. Po prostu to są takie, to są, to jest takie, no, silna intuicja, aż takie mistyczne wydarzenia, cuda, które się będą po prostu u Was działy. Może to być takie też, słuchajcie, będziecie mieli na pewno sny, ale też Wy się stajecie właśnie, to jest ta energia lwia, to jest król buław, słuchajcie, i też ktoś, kto ma silną intuicję, ktoś, kto jest ogromny taki, potencjalnie może być niesamowicie silnym emocjonalnie człowiekiem, wchodzi do waszego życia po prostu. To jest ktoś, kto przyprawi was po prostu o dreszcze. Tylko najważniejsze, żeby unikać brudnych tajemnic. To jest bardzo ważne, żeby w końcu postawić na klarowność z działaniem, czyli ja działam według mojej intuicji, tak? No i kochani, runa dla Was, dla lwów runa na czas, na ten okres. Runa dla lwów. Runa dla lwów. To jest Wunio, ósemka, ale macie runę. To jest powietrze i teraz tak. Umożliwia wypromowanie się, osiągnięcie sławy lub awansu, wprawia w stan szczęścia i pełnego zadowolenia. Podnosi na duchu, realizuje marzenia, zmniejsza zniechęcenia. To jest ta gwiazda właśnie. Śmiech jako najlepsze lekarstwo poprawia stan zdrowia skóry i wpływa korzystnie na układ immunologiczny. Radość, zabawa, taniec, popularność, przebojowość, optymistyczne spojrzenie na świat i aspekt em, pozytywny, dobrze rozwinięte więzi międzyludzkie, miłość i szczęście w związku partnerskim, jak i wśród bliskich, po posiadanie prawdziwych, niezawodnych przyjaciół i negatyw, brak umiejętności współpracy, niechęć do ludzi, wyalienowanie, gburowatość, nieszczęśliwy związek partnerski. Afirmacja, kochani. Czerpię radość z każdego ziarnka piasku pod mymi stopami i każdego podmuchu ożywczej bryzy chłodzącej me czoło. Pamiętajcie, słoneczka, to będzie dla Was bardzo ważne. Życzę Wam naj, naj, najlepszego. Jeszcze raz Wam muzykę podgłośnię. I kochani, um, pamiętajcie, to co my mamy w środku, takie jakie my mamy życie na zewnątrz, jest odbiciem tego, co mamy w środku. Pamiętajcie. Także proszę się leczyć tu.
O Jezu, uwielbiam. Ech. Kochani, gdybyście mieli ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Najważniejsze, że nawet kiedy jesteśmy sami, żeby czuć się kompletnym. To jest naprawdę najważniejsze. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie.